Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Wielka inauguracja Hall of Fame Klubu Koszykówki Włocławek już w najbliższą sobotę podczas meczu z Twardymi Piernikami Toruń. Idea powstania Hall of Fame zrodziła się w 2020 roku podczas COVID-u. Wówczas postanowiliśmy odtworzyć wszystkie sezony. Przez kilka lat szukaliśmy zdjęć najlepszej możliwej jakości, aby uhonorować jak najwięcej zawodników. Dotarliśmy do fotografów, którzy w małej hali w latach 90. mieli okazję fotografować wydarzenia koszykówki Nobilesu Włocławek. Korzystaliśmy ze zdjęć klubowych fotografów Piotra Adamiaka i Piotra Kieplina. To wszystko przez wiele godzin poddał obróbce Przemek Tyczyński, nasz grafik, po to, abyście mogli Państwo obejrzeć, wydaje mi się, znakomitą wystawę wszystkich sezonów od awansu do Ekstraklasy aż do bieżącego sezonu. Na każdym pojedynczym sezonie zobaczymy zdjęcie drużyny oraz wszystkich graczy, którzy chociaż minutę zagrali w oficjalnym meczu w barwach włocławskiej drużyny. Są trenerzy włocławskiego zespołu, a także najlepszy strzelec wraz ze średnią punktową. Wyróżniliśmy dodatkowo trzech graczy, którzy w naszej opinii byli kluczowymi w danym sezonie. Oczywiście nie mogło zabraknąć miejsca dla pucharu wywalczonego w danym konkretnym sezonie.